Jego motto, którego używał jako kardynał, serce do serca, jest idealnym podsumowaniem jego całego życia jako sługi Bożego. dziewiętnastego września dwa tysiące dziesiątego roku został beatyfikowany przez papieża Benedykta szesnastego. Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Fundacja Lux Veritatis we Wrocławiu. Tłumaczenie Anna Buca. Czytał Radosław Kasiukiewicz.
Drodzy Państwo, w tym roku przejdziemy na nowy standard nadawania naziemnej telewizji cyfrowej D V B T dwa. Kupując nowy telewizor, upewnij się, że będzie on poprawnie odbierać treści nadawane w standardzie D V B T dwa z kodekiem H E V C. Jeśli masz telewizor niezgodny ze standardem D V B T dwa H E V C, zakup przystawkę Set-Top Box zgodny z nowym standardem D V B T dwa H E V C. Zmiany dotyczą wszystkich multiplexów. Multiplex pierwszy to między innymi Telewizja Trwam. Zmiana sposobu nadawania naziemnej telewizji cyfrowej w Polsce nastąpi w czterech etapach na poszczególnych obszarach. Etap pierwszy planowany jest na dwudziestego ósmego marca, to województwo lubuskie, dolnośląskie i opolskie. Etap drugi planowany jest na dwudziestego piątego kwietnia, województwo zachodniopomorskie, pomorskie, wielkopolskie i kujawsko-pomorskie. Etap trzeci planowany jest na dwudziestego trzeciego maja, to województwo łódzkie, świętokrzyskie, śląskie, małopolskie i podkarpackie. Etap czwarty planowany jest na dwudziestego siódmego czerwca, to województwa warmińsko-mazurskie, podlaskie, mazowieckie i lubelskie. Więcej informacji na portalu w w w kropka radio maria kropka p l.
Dwudziestego piątego lutego. Wspomnienie świętego Cezarego z Nazjanu, pustelnika.